Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale SpyOptica. W dzisiejszym epizodzie przyjrzymy się oświetlaczom niemieckiej marki Laserluchs. Serdecznie Was zapraszam na krótką prezentację. Laserluchs to niemiecki brand, który specjalizuje się od wielu lat w projektowaniu i produkcji wysokiej jakości iluminatorów, głównie laserowych, przeznaczonych do współpracy z, nie tylko z urządzeniami noktowizyjnymi, ale również z systemami C C D. Firma jest szeroko ceniona w branży za swoje innowacyjne podejście, wyjątkowe standardy bezpieczeństwa, które stawiają ją w czołówce producentów sprzętu optoelektronicznego na świecie. Dostaliśmy feedback od Was, że chcielibyście zobaczyć na tym kanale właśnie porównanie tych dwóch modelów, jak one się prezentują, jak się do siebie mają tak naprawdę, który nadaje się do jakiego rodzaju noktowizora. Pierwszym oświetlaczem, któremu się przyjrzymy, to L L dziewięćset czterdzieści pięćdziesiąt Pro, który został specjalnie zaprojektowany dla cyfrowych urządzeń noktowizyjnych. Dzięki długości fali dziewięćset czterdzieści nanometrów nie widać czerwonej poświaty nawet przy bezpośrednim patrzeniu na źródło światła lasera. Dzięki temu obserwacje można prowadzić całkowicie niezauważalnie, nawet z bliskiej odległości. Świetny feature. Generalnie przy paśmie dziewięćset czterdzieści tak jest, ale pamiętajcie, że rozmawiamy o modelu laserowym, o oświetlaczu wykonanym ze stopów aluminium. Prosty design, minimalistyczny, z jednym przełącznikiem, w zupełności wystarczającym do tego, do pracy w terenie, w grubych rękawicach, nie ma żadnej problemu z nawigacją tym sprzętem. No i właśnie, w zestawie użytkownik dostaje oczywiście poza główną jednostką iluminatora osłonę soczewki, dwie sztuki baterii C R sto dwadzieścia trzy A, ponieważ tymi właśnie ogniwami zasilan-, zasilany jest ten iluminator, instrukcję obsługi, a także tłoczoną metalową skrzynkę z wkładką z pianki do przechowywania i transportowania tego oświetlacza. Z najważniejszych funkcji modelu dziewięćset czterdzieści to przede wszystkim kompatybilność z cyfrowymi urządzeniami noktowizyjnymi. Jeśli macie sprzęt analogowy, to model dziewięćset czterdzieści nie będzie dla Was. Sprzęt jest odporny na wstrząsy, optymalnie wodooszczelny z certyfikacją I P sześćdziesiąt siedem, płynnie regulowany stożek światła. Użytkownik otrzymuje opcję płynnej regulacji stożka światła, a sam sprzęt jest w stu procentach bezpieczny dla oczu. Urządzenie zasilane jest jedną sztuką baterii typu C R sto dwadzieścia trzy A. Żywotność podana przez producenta to mniej więcej dziesięć tysięcy godzin na jednym naładowaniu. Klasyfikacja ochronna to I P sześćdziesiąt siedem. Sprzęt jest wykonany bardzo dobrze ze trwałych komponentów aluminiowych. Jest w stanie działać w niskich temperaturach od minus dwudziestu do plus pięćdziesięciu stopni i temperatura przechowywania podawana przez producenta to od minus czterdziestu do plus osiemdziesięciu, także można powiedzieć, że sprzęt nie do zajechania. Średnica wiązki to dwadzieścia milimetrów, klasa lasera jedynka, optyka to szklana soczewka pokryta technologią A R, no i technologia laserowa, czyli jedno Jednomodowa dioda, ostrość jest regulowana. Pamiętajcie, że zasięg iluminatorów laserowych, w tym między innymi Laserluchsów, zależy od kilku czynników. Jednym z nich jest czułość samej fotokatody, tuby wzmacniacza obrazu w przypadku noktowizji, czułość modułu kamery, jakości użytych systemów optycznych, również systemu ogniskowania, ale także warunków pogodowych, czy występuje w danym momencie mgła, deszcz, czy na przykład pada śnieg. W zależności od systemu ogniskowania mogą występować niewielkie różnice w jasności na zewnętrznych obszarach stożka światła. Te zasady techniczne powodują, że optymalne oświetlenie obiektu uzyskuje się na większych odległościach, podczas gdy okrągłe i równomierne oświetlenie staje się nieco bardziej kanciaste na mniejszych odległościach, co do zasady. Warto podkreślić, że opatentowany układ optyczny oznacza, że laserowy I R jest sklasyfikowany w klasie laserowej jeden i dlatego może być eksploatowany w normalnym życiu bez rejestracji, no i bez ryzyka na przykład uszkodzenia wzroku. Zostało to oficjalnie potwierdzone w niezależnej ekspertyzie dostarczonej przez Profesjonalne Stowarzyszenie Mechaniki Precyzyjnej i Elektrochemiki w Niemczech. Przejdźmy zatem do prezentacji drugiego z modeli, czyli oświetlacza Laserluchs osiemset pięćdziesiąt. To zdecydowanie bestseller, jeśli chodzi o iluminatory laserowe, który został ulepszony nie tylko w designie, ale również w technicznych właściwościach, takich jak na przykład zoptymalizowana odporność na zachlapanie, wzmocniony gwint regulacji ostrości czy cichy przełącznik kołyskowy. Można śmiało powiedzieć, że model osiemset pięćdziesiąt pięćdziesiąt Pro dwa jest no, takim topowym rozwiązaniem, jeśli chodzi o oświetlacze w sektorze myśliwskim dla użytkowników, którzy cenią sobie no, już ten sprzęt z wyższej półki. Długość fali osiemset pięćdziesiąt nanometrów jest tutaj istotna, ponieważ świetnie sprawdza się z analogowymi urządzeniami noktowizyjnymi generacji dwa i trzy. Jeśli chodzi o najważniejsze cechy produktu osiemset pięćdziesiąt pięćdziesiąt Pro, to przede wszystkim wzmocnione pokrętło regulacji ostrości, płynnie regulowany stożek światła, specjalnie opatentowany system kolimatora optycznego, stuprocentowo bezpieczny dla oczu, laser kategorii pierwszej, gwarancja producenta na poziomie trzydziestu sześciu miesięcy, poza tym odporność na wstrząsy i zachlapania, klasyfikacja I P sześćdziesiąt siedem, tak samo jak w przypadku wcześniejszego modelu, i przełącznik kołyskowy z osłoną spustu. Analogicznie jak w przypadku modelu dziewięćset czterdzieści, zawartość zestawu to oczywiście poza główną jednostką osłona soczewki, dwie sztuki baterii C R sto dwadzieścia trzy A, to i czas pracy jest identyczny jak w przypadku wcześniejszego modelu, czyli mniej więcej dziesięć tysięcy godzin do, na jednym naładowaniu baterii. Do tego instrukcja obsługi i wytłaczana metalowa skrzynka od marki Laserluchs z wkładem z pianki. Słów kilka odnośnie samych parametrów optycznych. Średnica wiązki to dwadzieścia milimetrów, soczewki zastosowane w tym modelu to szkło powlekane antyrefleksem, no i technologia laserowa to dioda single mode z regulowanym fokusem. Obie konstrukcje omawianych iluminatorów są naprawdę świetnie ze sobą sparowane. Tutaj mówimy o użyciu topowych aluminiowych komponentów, klasyfikacja ochronna dla obu modeli I P sześćdziesiąt siedem. Trzymając ten oświetlacz w ręce, ma się W zasadzie pewność, że jest to sprzęt, który po prostu jest dobrze zaprojektowany i będzie służył naprawdę latami. Większość iluminatorów Laserluchs jest wyposażona w gwint montażowy, najczęściej jest to jeden przecinek cztery cala, który umożliwia ich instalację na statywach, uchwytach czy adapterach kompatybilnych z urządzeniami noktowizyjnymi. Jest oczywiście również pełna kompatybilność z szynami montażowymi takimi jak Picatinny czy Weaver, co pozwala na ich łatwe połączenie z noktowizorami lub bronią wyposażoną w takie systemy. Pewnie część z Was zastanawia się, dlaczego niemiecki producent przy tak topowym sprzęcie i tej kategorii cenowej nie dorzucił do zestawu już montażu. No wynika to po prostu z różnorodności zastosowań tych oświetlaczy. One mogą być stosowane i mocowane w najróżniejszy sposób. Mogą być mocowane do szyn Picatinny, Weaver, do statywów, do broni bezpośrednio. Dlatego jeśli potrzebujesz odpowiedniego uchwytu, warto wybrać model kompatybilny z oświetlaczem, na przykład wspomniany L A Universal Mount zero jeden, który jest uniwersalny dla wszystkich produktów serii Laserluchs, czyli kupując go macie już ten temat jakby załatwiony i macie komplet. Przy okazji omawiania produktów marki Laserluchs warto również dodać kilka informacji na temat samych akcesoriów do oświetlaczy. Mamy na przykład opcję dokupienia regulatora natężenia światła, który to pozwala na trzydziestopięciostopniową płynną regulację intensywności oświetlenia. Dzięki temu jasność jest dostosowana bezpośrednio do indywidualnych potrzeb obserwacyjnych. Mamy na przykład opcję dokupienia regulatora natężenia światła. Do kupienia jest również żelowy włącznik spustowy umożliwiający komfortowe włączanie, wyłączanie oświetlacza bez konieczności wykonywania zbędnych ruchów. Mamy jeszcze opcję z uniwersalnych uchwytów typu LaBracket. Jest zasilacz sieciowy do reflektorów podczerwieni, który pozwala na zasilanie oświetlacza bezpośrednio z sieci elektrycznej, no i zestaw baterii C R sto dwadzieścia trzy A. Na zakończenie tej prezentacji chciałbym również zwrócić Waszą uwagę na pięć kluczowych różnic między oświetlaczami laserowymi i diodowymi, no poza samą ceną. E, oświetlacze diodowe są zawsze tańsze od tych laserowych, ale jakie są tak naprawdę nimi różnice? A więc tak, przede wszystkim zasięg samego doświetlenia. Laserowe iluminatory oferują bardziej skoncentrowany i dalekosiężny strumień światła, no, który pozwala na oświetlenie obiektów na znacznej odległości, nawet do kilkuset metrów. Diodowe to jest tak naprawdę zazwyczaj odległość do kilkudziesięciu metrów. Mamy jednorodność samego oświetlenia, laserowe tworzą wiązkę światła o dużej intensywności, natomiast diodowe generują mniej jednolite światło. Sama precyzja wiązki światła, laserowe mają możliwość regulacji ostrości, w diodowych to różnie z tym bywa. Widzialność światła przy długości fali podczerwieni osiemset pięćdziesiąt i dziewięćset czterdzieści nanometrów światło jest praktycznie niewidoczne gołym okiem w przypadku laserowych oświetlaczy, w przypadku diodowych często to po prostu jest latarka, która płoszy zwierzynę. Na końcu efektywność energetyczna. W przypadku oświetlaczy laserowych e, mamy do czynienia z, no, z wydajnością na wyższym poziomie, która wynika bezpośrednio z wysokiego skupienia światła. Słuchajcie, to już wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. W kolejnych epizodach przyjrzymy się noktowizorom, a także akcesoriom. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do kolejnych testów.